Siemaneczko, z tej strony Zębaty i zapraszam was do kolejnego odcinka z małpek. Będziemy cisnęli generalnie, gdzieś ostatnio sobie pograłem w tle i zajebałem dwa chimpsy praktycznie. Tu i tu. Chimpsy są jeszcze bardziej przejebane niż Impobulubolo, ponieważ chimpsy to jest no... O Jezu, teraz czy chimps ma swoje rozwinięcie tu napisane? Powiedzcie, że ma. No właśnie. No continue, no head, low income, money, power on sell. Jakby było ostatnio dwa dojebane, sobie robiłem, one nie były nagrywane. Pójdziemy sobie na intermediate dzisiaj. Odpalimy sobie choć tu Kraket na hardzie z Impopabo. Impobubable, bo to się najlepiej tak wymawia. Pociśniemy je teraz i na następnym odcinku będę chciał wam pokazać strategię na przejście chimpsów generalnie. Pociśniemy sobie już tutaj z tym i lecimy. Będziemy zaczynali od bohatera, my jedziemy na hardzie, tak, bo to jest tego. No z chimpsem jest ten problem, no tak jak wskazuję, nie macie knowledge, czyli no wiadomo, level pierwszy, bohater zaczyna od pierwszego poziomu, zero wiecie usprawnień a propos bicia różnego typu tych różnego typu balonów przez no dane małpki, co też jest troszeczkę utrudniające. Wiadomo, żadnych zniżek, żadnych innych takich dzikich główien i w ogóle. I tego. Czemu gram druida? Druida gram dlatego, że druid jest po prostu stosunkowo tani. Poza tym gram pod magiczne małpki. Znaczy przychodzę chimpsy pod magiczne małpki, ponieważ uwaga, jest coś takiego jak to, ale to jest tylko one pierce i tu chodzi po 10. 10, 5 range'a i 3 pierce'a, to jest kurewsko dużo. I to jest wtedy taktyka, ją się gra pod... No zasadniczo gra się to, żeby na pewno działało pod druidów. Gra się tych druidów w dolnej ścieżce, oni wtedy dostają tam dużo, mają turbo, dużo attack speeda. No i wiadomo, potem jest power spike na 11, w którym to nagle każdy dostaje 3 przybicia i 5 pancerzy i 5 zasięgu, co jest kurewsko dużo. Do tego właśnie, to jest poza tym plus jest taki, że ewentualnie, znaczy też z czego patrzyłem, bo nie będę kłamał, że patrzyłem na początku dużo na necie, jak przychodzi chimps, znaczy dużo, spojrzałem 2-3 filmy. Jeżeli przychodzi się chimpsy, co będę wam mówił, pokazywał w następnym odcinku, to cięższe mapy bardzo często gra się wokół jakiegoś ścisłego komba i często gra się wokół jakiejś S5 mocnej zasadniczej. S5, czyli S tieru 5. Póki co mam samego bohatera, bo ja chcę, żeby on jak najwięcej expa załapał. Bo co trzeba pamiętać w końcu, że chujowy ten puścił, ale...
Ja pamiętać, że mamy jedno życie, więc nie możemy dużo liknąć. Ponieważ no, jeżeli macie samego bohatera, to tylko on dostaje exp za zbite balony. Bo bohaterowie nie dostajesz expa za to, ile zbił, tylko ile zostało zbitych i to jest potem dzielone, co o tym trzeba pamiętać. Podchodzimy sobie w camo. Wydaje mi się, że już tutaj śmiało możemy postawić tą. Ona będzie widziała camo, ona nam też... I wiadomo, jeżeli ta zniszczyłaby 80% balonów, ta 20%, one i tak się dzielą expem po 50%, tak. Niestety tu trochę expa zostanie oddawane. Problem jest taki, że te małpki tak dostają expa, bo ona ma kurwa 1 100 000 i chuj. Z tego, że dalej <laughs> tego nie wykorzystasz. Ale chcemy tego druida, no bo ten 11 jest turbo ważny. Z czego grałem już sobie troszeczkę tymi magicznymi, no to gdzieś w okolicach 63 idealnie w 6.3 wchodzi 11 poziom. To tym trzeba pamiętać, że na Chimpsach odchodzą wszystkie upgrade'y, więc trzeba pamiętać o tym, że buduje się domek, domek, który widzi camo i wtedy jesteście po sprawie. Świetnie mówię, fajnie też się całkiem do tego komba dodaje jakiś fajny mag w, o Jezu, 4.0, 4.02, czyli pod Power Spike'i. A pamiętać, że te śmieszne jego wilki działają jako ogień, w sensie jako magia, przez co rozbijają te lidowe balony, przez co trzeba mi tylko widok na camo. Ciśniemy, jak widzicie, tego golda jest dużo, on nie jest wydawany tylko dlatego, tak jak mówię, bo chcemy zostawić go. To lepszemy sharpshooter. Jeżeli możecie ulepszać coś, to ulepszacie to, to jakby nie zabiera wam expa potencjalnie, to da mu dużo damage, to da dużo damage'a potem, będzie turbo przydatne. No. Też mniej więcej mówię, Magiki, to się świetnie sprawdza. Sam dół, to się fajnie dodaje. Jako taką kolejną butelkę, jako kolejną wieżę pod damage. Stój butelka. Alchemicy jako boost i oni wtedy nakładają tego boosta i ci druidzi są jeszcze bardziej pokurwieni. Chciałbym zbudować tu chatkę. O. Tu. Chatka, okej. Tu jest przypał, już powoli, z czego widzę. Tak, i szykujemy się. Najlepiej jest sobie zrobić tak naprawdę zatrzymanie w 3.9, wystawić druidów. Można w 3.8, jakby gra was nie skarci za to.
Ale ja nie chcę randomowo. Czy trzeba pamiętać, że boost działa na 5 druidów wokół, nie wlicza tego druida, więc stawia się 6 druidów. Tu go nie dostawię. Okej. Założenia są. Idziemy, idzie się dół. Tak, dół. Ja preferuję górę, bo daje wam to naprawdę fajnego cleara balonów. Jedyne, z czym możecie mieć problem, to jest rzeczywiście... Tak, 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 tak. Dobra, udało się, 40 jest poza nami już. To usuniemy, żeby one miały widok. One teraz będą, tu mają wszystkie zasięg. Druid ma też teraz w tym momencie naprawdę fajny zasięg dzięki temu lepszeniu pod dół. Czytaj temu, druid reach i potem dzięki temu. Co jest fajne, 4-2 idzie trochę camo i dlatego ważne jest, żeby zrobić sharpshootera, bo on sobie radzi z camo 4-2, bo jeżeli nie wiecie jeszcze, jak to grać, to możecie się zajebać. Mi się to zdarzyło parę razy, że jeżeli gracie tych druidów, no to możecie mieć problem z 4-2 z camo. Gdzieś w tych okolicach przydałoby się już mieć full tego, jak widzicie, ok. On ma 9 level, on gdzieś do 6-3 powinien dołapać 11. No i on wtedy daje tego turbo boosta. Dobra, dołóżmy ich na tych. Uj. Gram normalnie taktykę, którą używam na Chimpsie tutaj, no żeby wam ją po prostu pokazać, tak? Jakby, jak i tak będę wam pokazywał Chimpsa. Są combo gen, to są takie założenia, które są combo. Pewnie jest dużo więcej. Zakładam, próbowałem ninja pod Shinobi, ale ninja mi nie siadły po prostu. Możliwe, że to ja coś zbombałem z ustawieniem, istnieje na to turbo duża szansa. Trzeba pamiętać, że gdzieś idzie wyrobić gdzieś się na 50 tysięcy, więc tak naprawdę każdy tier piąty, który jest warty plus minus 50 tysięcy, możecie go grać w tej grze, tak? Czyli równie dobrze, spójrzmy. Przepraszam. Dajmy helkę. To nie, bo tu jest 23, przez to one go mocno cofa. Ale tu jest dużo pieniędzy po drodze. Trzeba pamiętać, że to drzewko jest stosunkowo tanie, bo to jest 120, 360, tu się nie dzieje dużo. Ostatni jest dopiero rzeczywiście. Mamy tego, 10 tysięcy, ok. Zespidujemy ich teraz to troszeczkę.
Druid już ma 10, to jest fajne. To jest turbo ważne. To jest super pomocne, bo czasami druidzi mają rzeczywiście problem z wypruciem z siebie dość damage'a. Znaczy chodzi o to, że oni zabiją to w swoim zasięgu, ale bardziej wydaje mi się, że motyw jest ważny w momencie, w którym to macie krótsze mapy i to drzewo będzie dużo ważniejsze w przypadku blokowania fal, bo załóżmy, że tu jest koniec. To drzewo to zblokuje. Tu nie ma to dla nas znaczenia, bo koniec jest tam, a nie tu. Ale w realnych tych warunkach to mogło być naprawdę ogromne znaczenie. To drzewo jest fajnie ustawione, jest turbo z tyłu, jest turbo kontrolnie ustawione. Wiadomo, to drzewo przynosi hajs, ono przynosi niewiele tego hajsu, więc totalnie nie skupiacie się na tym. Tu jest najważniejsze też. No i teraz tak naprawdę zaczyna się to legendarne zbieranie, 54 tysiące, tak. To jest turbo mocny upgrade. Co jest ważne, jeżeli się nie mylę, to na Impopowo, tak, znaczy klikam tą dwójkę odruchowo zwykle. Są koszty droższe niż na Chimpsach, co jest ważne, bo Chimps ma domyślnie normalne ceny, tu jest cena większa niż na Chimpsach. To jest coś, to jest cała kompozycja, którą można później, to znaczy, jeżeli uważacie, że potrzebujecie może dostawiać, nie wiem, małpkę z tego boom shootera, który będzie stunował, nie wiem, mrożącą jako ogłuszenie. Sniper pod Moaby. Naprawdę jest dużo ciekawych rzeczy, które możecie tu dołożyć. Tak jakby realnie posiadacie gdzieś pulę z 40 tysięcy, z 50, której możecie korzystać śmiało, którą jesteście w stanie wstawić. Patrzcie. I patrzcie, on teraz wbił. On wbił 12. Ma 11, to jest 5. I patrzcie to. Druid, który normalnie, uwaga, posiada taki zasięg, posiada teraz taki. To jest naprawdę dużo. 6-3, jak widzicie, bez większych problemów. Mówię, clear balonów macie turbo fajny. Moabów też nie jest wcale zły. Gorzej czysto z takimi mocnymi burstami 6-3, 7-8 może być problematyczne. I jedyne z czym jeszcze ewentualnie, znaczy mówię, jakby wiadomo, żadna strategia jest nieperfekcyjna, to wiecie, to jest trochę jak po prostu z systemem. <laughs> Czytaj, demokracja nie jest idealnym systemem, ale jest najlepszym, co wymyślono. Podobnie jest z taktykami. Nie ma perfekcyjnej, jest po prostu taka, co jest lepsza niż inne i dlatego jest wybierana.
Więc może się wydawać, że mają problem z tymi, o Jezu, nie wiem, jak się nazywają czarne balony w tej grze. Nuggets, balony, jakkolwiek. Bo one są szybkie i one mają często problem, żeby je... To widać, jakby było problem z ich zbiciem maksymalnie. Potem jak macie hajs, też możecie się śmiało ulepszyć tu dwa razy, żeby potem był ten attack speed, 50% popping power z tego, to też jest świetne. Jakby jeszcze więcej attack speedu, popping power i jakby stonks. Co jest ważne, tutaj gram, czy trzeba pamiętać, że na chimpsach nie ma income'u. W sensie są domki, banana farmy są wyłączone, tak dużo, nie ma zasadniczo tego, nie można się, wiecie, jakoś tak turbo na hajs wziąć i powiedzieć, dobra, jebać. Nie. To jest, chimpsy to jest czyste osiągnięcie mistrzostwa taktycznego. Tak jak mówię, gra się pod jakąś S5 najczęściej, więc moglibyście tutaj śmiało maga próbować wtrzaskać. Wydaje mi się, co jest takich silnych S5. Nie wiem, czy Helkę pod dół jako branie tego. Mówię, mag pod górę, śmiało. Ninja Monkey pod górę, ale nie wiem, czy Ninja byłaby odpowiednia. Super Monkey, jeżeli chcielibyście, to wydaje mi się, że Dark Champion. Jest takich jeszcze tutaj mocniejszych. Jeżeli macie mapę z wodą, to albo to na Sabie, Monkey Bukanierka, śmiało kariera możecie zrobić. Z takich małpek kierujących, no raczej ludzie nie grają zwykłymi, ale tutaj tak naprawdę oba T jako S tier. Dart Monkey to jako S tier też jest fajne, więc tak naprawdę możecie zagrać, co wam się żywnie podoba. To jest bardzo... Nie lubię. Lubię, jak jest ustawione tu, tak żeby było jeszcze w zasięgu, ale tak żeby... Okej, tak nie jest źle. To jest to trochę jak wtedy ten trap tych... Trap, engineer. No to co, zbieramy 5-4 tysiące, trochę dużo. Ona chyba normalnie kosztuje gdzieś około 4800, 600, no wiadomo, procenty nie bolą nigdy przy małych liczbach, ale to jak procenty bolą przy dużych, to jest jakaś masakra. 7-6 taki kontrolny wszedł, no to 7-8 też będzie do poradzenia sobie.
Ale trzeba pamiętać, że kolce nie wszystkie jakby zadają damage. To znaczy nie wszystkie wykorzystują swój potencjał damage'a, przez to one się przebijają, jak idzie dużo mobów. To ma znaczenie, gdy idzie dużo mobów. Nie, nigdzie indziej. Zasadniczo. No bo jeżeli idzie dużo balonów, to one je wzbiją, a jak chodzi o to. Jak widzicie, będzie strzał w moba i będą strzały przez niego przelatywać. Mówię, to ma znaczenie, gdy jest dużo mobów. Średnio gdzieś w tej okolicy kupuję czerwonego, w sensie tego druida. Tylko no tu jest wszystko droższe, więc A kosztowało mnie drożej, aby dojść do tego. No i B kosztuje sam druid więcej. Też pamiętajcie, że ja mam tylko jeden piorun. Ja mam potencjał aż 6 piorunów tutaj. Takich turbo szybkich. 54. Dobrze jest to puścić na chuj. Na druida z najlepszym zasięgiem, czyli zasadniczo dla nas jest to, tu pokrywa fajnie z prawej, tu dotąd, tu dotąd. Świetny druid. To sobie z tym poradzi. Zobaczycie przeskok damage'a jaki jest, to jest masakra. Teraz damage wzrósł tak, w takiej ilości, że... Widzicie to? To dobrze nie podchodzi. W ogóle ten upgrade ma chyba w sobie wpisane the more, tak, the more the balloons are the more damage, więc to jest. Stawiamy teraz wszystkie pioruny. Jako samo czyste leczenie balonów. Patrzcie, to on strzela i tam w ogóle te czerwone to się jak niebieskie zachowują. Mogę dać wszystko, biję wszystko, tak dla pewności. Pójdziemy sobie po prostu po ten attack speed. Trzeba, no mówię, tak, trzeba też pamiętać, że po tej 80 dużo hajsu naprawdę wlatuje z tych fal.
ZOMG. Handle it.
Ten druid też dużo robi, ma potem 17 level, trzeba pamiętać, że początkowe levelowanie go trochę przyspiesza i potem on później też dobrze leveluje.
I tu jest chyba jeszcze jedna rzecz, to jest All Druid of Wrath pop start each round at 200. Druid of Wrath. O, ci. No. Więc on też wzmacnia tu druidów z 18. Patrzcie ten clear. Jakby z tym naprawdę <laughs> ciężko się walczy. Znaczy ciężko się na to patrzy jak ze strony balonów. Mówię, to śmiesznie to będzie stosunkowo wyglądać, gdy czarne wyjdą. Bo w przypadku czarnych to wygląda tak, że no mówię, to strasznie wygląda, jakby to w ogóle nie miało szans. Tylko trzeba pamiętać, że w tym momencie czarne nie wypluwają z siebie balonu, znaczy... No właśnie. <laughs> Że chodzi o to, że balony praktycznie... Jest tak duży clear balonów, że sterowce wyglądają, jakby nie wyrzucały z siebie balonów. Bo te są tak szybko niszczone, co jest turbo ważne. Patrzcie to. Tam się to się clearuje. Tak jak mówiłem, bez problemu. No i teraz mam tak naprawdę full build. Trzeba też pamiętać, że ta mapa akurat intermedia, ale ona jest dostosowana stosunkowo. Ona jest, na niej druidzi się dobrze czują ze względu na to, że kolce lecą prosto, no wiadomo, on puści kolec, on się przebije tu, przebije się tu i przebije się tu, jeszcze może przebić się tu. To daje mu fajny potencjał, przez to druidzi się tu niezależnie czują bardzo dobrze. I możecie sobie dodać naprawdę cokolwiek, znaczy cokolwiek, aczkolwiek ja lubię dodać tych. O, jak mówię, to strasznie źle wygląda. Klikacie trójeczkę, atak speedu jest tyle, że... No właśnie. Tu go nie wstawię, ale tu go wstawię. To jest już 20 level. No właśnie. Damy jeszcze jednego. No i teraz patrzcie, tu są 4 poty rzucane. To jest turbo fajne. On też raz na jakiś czas zostanie tą potą w końcu.
Fuck, nie to. Normalnie trzeba pamiętać, że na chimpsach nie możecie sprzedać, więc trzeba strasznie pilnować ustawienia małpek. Teraz on też będzie dostawał boosta raz na jakiś czas. Jest czterech tych, o właśnie. Odpalacie. I w ogóle, co jest śmieszne, szybkie balony są dużo gorsze dla was niż ten. On po prostu, patrzcie, damage. On zdycha. Czarne zniknęły, no i już jest po grze. Dziękuję bardzo. I wpadają fajne hajsy, jeżeli robicie to na wysokim poziomie, i wpadają fajne tiery wieżyczek, ponieważ spójrzmy sobie Instant Monkey, co dostajecie, na przykład dostajecie Druida 400, mogę kolekcję? Dziękuję. Dostajecie Druida 400, dostajecie fajne naprawdę. Dostajecie 040 Bukaniera, 440 Monkey i Ace. No mag, widzicie, mówię, fajne stosunkowo wpadają te też małpki z tego. Fajny hajs. Znaczy hajs, że ma znaczenie, że jest knowledge teraz też odpłatny, o czym ostatnio wspominałem, i co jest ważne, że czemu się chimps opłaca robić, bo ja tu zaraz znajdę. Niszczenie map za chimpsy daje hajs, fajny, i dwa knowledge pointy. Też sobie patrzyłem, że coop, hajs w koopie, knowledge point, no chimps, o których wspominałem, chest dzienny, okej. 5000 Fortified Bloons or Moab Class. Nie wiem, czemu tego nie zaliczę do końca. Aczkolwiek okej. No i... A, rana. Tak. Więc fajny potencjał po prostu daje, więc pokazałem wam potencjał to kolejnej Impobulubolo z taktyką na Chimpsa. No i w następnym odcinku będziemy robili Chimpsa. Najpewniej tą samą strategią, więc co? Żegnamy się i widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz lajka, żeby być na bieżąco z materiałami, jakie tworzę. Pomoże to mi rozwinąć mój kanał. No i co? Trzymajcie się. Hej!